I konie ruszyły. To poprowadziła Mahari, a ostatni ruszył iFly. Mahari na drugiej pozycji Yes or No, tam w czołówce także Sorrenta. Ale już, tak, Sorrenta jest na drugiej pozycji. Mahari, Sorrenta, tam jest także Dynamit po zewnętrznej, on w tej chwili na drugiej pozycji galopuje. A zatem Mahari, Dynamit, Sorrenta, Nechius, Yes or No, Jurata i iFly. Pół zakrętu, Mahari, tuż przy niej Dynamit. Te dwa konie. Na trzeciej pozycji uplasował się Nechius, na czwartej Sorrenta, na piątej iFly, szósta galopuje Jurata i ostatnia Yes or No. Na prostą wyprowadza Mahari. Mahari atakuje ją Dynamit. Mahari, Dynamit, polem Nechius. Mahari, Dynamit, Nechius. Mahari jeszcze utrzymuje przewagę, 350 metrów do celownika. Polem ruszył Nechius, tam przy Dynamit na razie na pozycji trzeciej. 200 metrów do celownika. Mahari atakowana przez Nechiusa. Mahari, Nechius, jeszcze 100 metrów. Mahari zdecydowanie pierwsza, drugi Nechius, Mahari, Nechius na trzeciej pozycji Dynamit, czwarta Yes or No, dalej Jurata, Sorrenta, ostatni iFly.